Bardzo się cieszę, że wróciłem do reprezentacji, bo to dla każdego Polaka, myślę, jest ogromne wyróżnienie, duma reprezentować nasze barwy i tak sobie założyłem, że muszę bardzo ciężko pracować, jak najlepiej grać w klubie, by do tej reprezentacji wrócić i jestem tutaj, z czego się bardzo cieszę i dla mnie najważniejsze jest to, by skupiać się na tym, co jest przed nami na treningach, by najlepiej się przygotować do nadchodzących spotkań. Myślę, że ten mecz jest ważny, musimy się skupić na tym zadaniu. Oczywiście nie wszystko jest od nas zależne, ale musimy swoją robotę wykonać i fajnie też, że mamy mimo wszystko <clears throat> jeden dzień więcej na przygotowania, także ciężko pracujemy i myślę, że będziemy optymalnie przygotowani. Tak, rozmawialiśmy, trener do mnie zadzwonił, odbyliśmy rozmowę i dla mnie to było proste. Ja zrozumiałem, że nie jadąc na kadrę muszę ciężej pracować i muszę udowodnić, że na to miejsce zasługuję, tylko tyle. Oczywiście był ból, był smutek, rozczarowanie, ale myślę, że to każdy ambitny piłkarz, każdy ambitny człowiek tak by się czuł i po prostu najważniejsze jest to, że zrobiłem rachunek sumienia i ciężko pracowałem na to, by tu wrócić.
A tak wracając do tego, to nie jest dla trenera zawsze łatwe też przekazać informacje, ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o otwartość, to ja akurat z zawodnikami rozmawiam. To nie jest tak, że nagle dowiedział się z medii, czy w jakiś sposób, dlatego rozmawialiśmy. I tak samo teraz przed powołaniem, tak samo rozmawialiśmy, dlatego ja akurat szanuję piłkarzy każdych, który jest, a czasami te decyzje trenera są trudne i teraz jest w tej drużynie. Mam nadzieję, że pomoże i będzie silnym punktem tej drużyny.